Nasza relacja rozpoczęła się 5 lat temu, w tym co wydawało się być bajkowym romansem. Poznaliśmy się dzięki wspólnym przyjaciołom, od samego początku iskrzyło między nami. Pierwsze lata naszego wspólnego życia były pełne miłości, śmiechu i planów na przyszłość. Pamiętam długie wieczory, podczas których rozmawialiśmy o naszych marzeniach i radości zbudowania wspólnego życia. Gdy po 2 latach od naszego poznania wzięliśmy ślub, był to jeden z najszczęśliwszych dni mojego życia. Ceremonia była skromna, otoczeni tylko przez naszych najbliższych przyjaciół i rodzinę. Ona wyglądała olśniewająco, a sposób, w jaki na mnie patrzyła, sprawiał, że czułem się najszczęśliwszym mężczyzną na świecie. W tych chwilach nie potrafiłem sobie wyobrazić przyszłości bez niej obok mnie. Postanowiliśmy, że chcemy założyć rodzinę jak najszybciej. Po roku małżeństwa rozpoczęliśmy starania o dziecko. Był to ekscytujący, ale również trochę stresujący czas, ale dzieliliśmy każdy moment, wspierając się nawzajem na każdym kroku. Kiedy wreszcie dowiedzieliśmy się, że zostaniemy rodzicami, była to niewyobrażalna radość. Każde badanie USG, każdy kopniak dziecka, wszystko było dla nas niesamowite. Narodziny naszego syna były cudem. Tamtego dnia w szpitalu, gdy pierwszy raz trzymałem naszego malucha, poczułem tak silną falę miłości, że myślałem, że moje serce eksploduje. Moja żona była zmęczona, ale szczęśliwa, a ja nie mogłem oderwać wzroku od nich obojga, patrząc z podziwem. Zaczynaliśmy nową przygodę jako rodzina. Jednakże z upływem miesięcy zaczęły się pojawiać wątpliwości. Nie były one natychmiastowe, ale coś w wyglądzie naszego syna skłaniało mnie do zastanowienia. Jego skóra była ciemniejsza niż się spodziewałem, a jego włosy miały teksturę i falowanie, które nie pasowały do naszych genów. Starałem się to racjonalizować, przypominając sobie, że genetyka potrafi być nieprzewidywalna i wygląd dziecka nie zawsze musi odzwierciedlać rodziców w 100%. Jednakże te wątpliwości nie zniknęły. Często patrzyłem na naszego syna, próbując dostrzec w nim nasze cechy. Jego uśmiech, jasne oczy, wszystko było piękne, ale coraz bardziej czułem, że nie pasuje do nas. To skłoniło mnie do rozmowy z żoną po jej urodzinach. Chciałem jasności, potwierdzenia, że moje obawy są bezpodstawne. Jej reakcja była obronna, co nigdy wcześniej nie miało miejsca w naszym związku. Poczułem, że moje niewinne pytanie wywołało burzę emocji, czego się nie spodziewałem. Próbowałem uspokoić sytuację, minimalizując moje obawy, ale ziarno wątpliwości już było zasiane. Zdecydowałem się podjąć drastyczne kroki. Podjęcie decyzji o przeprowadzeniu testu ojcostwa bez jej wiedzy było impulsywne, ale czułem, że muszę poznać prawdę, aby móc iść naprzód. Kiedy wyniki przyszły, byłam sparaliżowany. Nie byłem biologicznym ojcem naszego syna. Prawda była ciosem, rzeczywistością, której nie wiedziałem, jak się stawić. W tym momencie poczułem się zagubiony. Moja miłość do syna się nie zmieniła, ale odkrycie to zmieniło mój sposób postrzegania naszej rodziny. Za każdym razem, gdy na niego patrzyłem, czułem mieszankę miłości i smutku. Jak można kochać kogoś tak bardzo i jednocześnie czuć się tak zdradzonym?
Moje myśli były w ciągłym konflikcie, próbując pogodzić te przeciwstawne uczucia. Pomyślałem dużo o tym, jak doszliśmy do tego punktu. Przeżywałem ponownie momenty naszego związku, szukając jakichkolwiek sygnałów zdrady, próbując zrozumieć, jak i kiedy to się wydarzyło. Jednak nie mogłem znaleźć żadnych wskazówek. Nasze życie razem zawsze było transparentne, dzieliliśmy swoje lokalizacje, utrzymywaliśmy otwarty i pełen miłości związek. Nie było żadnych oznak oszustwa, co tylko bardziej mnie dezorientowało. Przypomniałem sobie nasze próby posiadania dziecka, naszą radość, gdy dowiedzieliśmy się, że będziemy rodzicami. Nigdy nie przypuszczałem, że w tym czasie coś mogło pójść nie tak. Każdy moment radości teraz był nacechowany niepewnością i bólem. Mimo to nie mogłem przestać kochać mojej żony. Za każdym razem, gdy myślałem o jej skonfrontowaniu, odczuwałem przypływ emocji, gniewu, smutku, miłości i dezorientacji. Jak mogłem oskarżać ją o coś tak poważnego, nie mając wszystkich odpowiedzi? Jak mogłem zniszczyć życie, które wspólnie zbudowaliśmy? Ale jednocześnie wiedziałem, że nie mogę żyć z tą ukrytą prawdą. Postanowiłem, że potrzebuję porozmawiać z kimś, poszukać porady. Nie wiedziałem, jak zacząć tę rozmowę z moją żoną, ani jak radzić sobie z moimi własnymi uczuciami. Chciałem, żeby ktoś pomógł mi zobaczyć rzeczy jasno, znaleźć sposób na radzenie sobie z tą sytuacją bez niszczenia naszej rodziny. Wieczorem przed ostateczną decyzją o rozmowie z nią, usiadłem sam w naszym salonie, patrząc na zdjęcia naszego życia razem. Widziałem obrazy naszego ślubu, wspólnych wakacji, szczęśliwych i beztroskich chwil, zanim te wątpliwości mnie ogarnęły. Każde zdjęcie przypominało mi, ile wspólnie przeżyliśmy i jak trudno będzie zostawić to wszystko za sobą. Następnego dnia, gdy moja żona wróciła z pracy, wiedziałem, że nie mogłem już dłużej czekać. Poprosiłem ją, żeby usiadła ze mną i zobaczyłem w jej oczach mieszankę ciekawości i zmartwienia. Wziąłem głęboki oddech i zacząłem mówić. Opowiedziałem jej o swoich wątpliwościach, o teście ojcostwa i o tym, jak to wpłynęło na moją perspektywę. Rozmowa, która nastąpiła, była jedną z najtrudniejszych w moim życiu. Słuchała mnie w milczeniu, a gdy skończyłem, zapadła długa cisza. W końcu spojrzała na mnie i zaczęła mówić. Jej słowa były mieszanką przeprosin, wyjaśnień i obietnic miłości. Powiedziała mi, że popełniła błąd, chwilowe załamanie w okresie słabości. Nie planowała tego, nie wiedziała, jak do tego doszło i od tego czasu czuła się przytłoczona winą. Jej wyznanie mnie oszołomiło. Wszystko, co myślałem i czułem przez te tygodnie, runęło w sposób, którego się nie spodziewałem. Odczuwałem ulgę, że wreszcie poznałem prawdę i głęboki smutek z powodu zdrady. Mimo wszystko, gdy mówiła, widziałem w jej oczach tę samą miłość, którą widziałem w dniu naszego ślubu. Nie było łatwo zaakceptować to, co się wydarzyło, ale w tamtej chwili wiedziałem, że mimo że nasz związek zmienił się na zawsze, nadal istniało coś, za co warto walczyć. Nie mogę powiedzieć, co dokładnie wydarzy się teraz. Nadal przetwarzam wszystko i próbuję znaleźć sposób na dalsze życie. Jedyną pewną rzeczą jest to, że kocham swojego syna i niezależnie od wszystkiego zawsze będzie on częścią mojego życia. Wiem także, że mimo zdrady nadal czuję głęboką miłość do mojej żony. Ten podróż nie będzie łatwa i czeka nas wiele wyzwań.
Ale jestem zdeterminowany, aby stawić im czoło, mając nadzieję, że w jakiś sposób uda nam się odnaleźć drogę do odbudowy naszego wspólnego życia i kontynuować, stając się silniejszymi i bardziej świadomymi tego, co oznacza prawdziwa miłość i przebaczenie.